Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzień dobry, szczęść Boże. Znajdujemy się, jak widać, w świecie, który zapewne jest Państwu już bardzo dobrze znajomy i już nieraz mieliście okazję z nim się zapoznać, zobaczyć go u osób, myślę, o wiele bardziej, może nie tyle możnych i majętnych, co światłych, swoim oczytaniem przekraczającym o wiele moje kompetencje w ramach tego naszego tutaj małego, małego świata, świata YouTube'owego, w którym aktualnie się znajdujemy. A cóż to takiego jest? Nie zaskoczę Państwa zapewne, jeśli powiem, że jest to gra Wiedźmin 3, a znajdująca się na ekranie postać tutaj właśnie w centralnym jej punkcie to nikt inny jak Wiedźmin Geralt, zwany właśnie Geraltem z Rivii. Postać, którą kierujemy, właśnie stara się zmienić coś w tym jego otaczającym go otoczeniu, a jak dobrze wiemy, kraina, w której się znajdujemy, jest niczym innym jak li tylko więcej kondominium temersko-cintryjskim pod nilfgaardzkim zarządem powierniczym. I wszystko, co się tutaj dzieje naokoło nas właśnie w tym miejscu, wszystkie przygody, które tutaj w tym świecie, w tym układzie, jest to kluczowe słowo, w tym układzie przeżywamy, jest to nic innego jak swoista pewnego rodzaju fasada. Jest to o tyle widoczne, że wszystkie postacie, jakie tu spotykamy, jeżeli nie wszystkie, to przynajmniej ich znakomita większość, są to postacie do szpiku kości przeżarte korupcją, chęcią zysku oraz jakąś taką wewnętrzną podłością i wręcz epatującym wewnętrznym zaprzeczaniem wszystkiemu temu, z czego wyrośliśmy, czyli tysiącletnia egzystencja w obrębie zachodniej cywilizacji łacińskiej. I właśnie postać tego tutaj Geralta przez swoje zadanie, niczym to podczas powstania styczniowego czy listopadowego, pracę organiczną, tą taką właśnie u podstaw, poprzez działania zupełnie jawne, jak i te bardziej skryte, bardziej powiedzmy takie nie wystawiające go na ogień stworzenia wokół niego tak zwanego czarnego PR-u, który mógłby bardzo negatywnie rzutować na jego działania, starający się właśnie obalić ten ład, który znajduje się naokoło. <laughs> Ład! Czymże jest ład? Czymże jest słowo ład Wobec tego miejsca, w którym się odnajdujemy, które jest właśnie niczym innym, jak tylko światem za zasłoną obłudy. Obłudy, czyli mówiąc dokładniej, fasadą, swojego rodzaju maską, która poprzez swoje dogłębne przeżarcie i deprawację musi doprowadzić do niczego innego, jak tylko rozpad, całkowity rozpad i totalny, końcowy rozkład tego układu, w którym właśnie się znajdujemy. Chciałbym jeszcze napomknąć o takiej ważnej rzeczy, której na pewno Państwo są świadomi, aczkolwiek jak już mam taką okazję, skorzystam tu z tych moich nędznych sekund, jakie dane mi są przez portal YouTube do podzielenia się z Państwem moim zdaniem na temat tego, co tutaj widzimy, a nawet powiem dogłębniej, z czym mamy tutaj do czynienia. Także chciałbym jeszcze wrócić do sprawy znanej, o, jak widać tutaj na palu buja się już przeciwnik tego układu i fasady, która tutaj spoziera na nas z każdego kąta, gdzie by tylko nie zajrzeć. Kąta, a można nawet w tym wypadku, nawiązując do miejsca, w którym się znajdujemy, powiedzieć krzaka. Jak widać, zostaliśmy zaatakowani, aczkolwiek przeciwnik, jak mają to w swoim zwyczaju, czmychnął tchórzliwie, chowając się właśnie za fasadą i osłoną kłamstwa i obłudy, czy też po prostu uciekł w krzaki. Ale nawiązując jeszcze do tego słynnego, jak już zapewne Państwo wiecie, tematu downgrade'u, jakiemu został rzekomo poddany ten produkt, ta produkcja tutaj polskiego studia, któremu się kłaniam w pas, CD Projekt Red, któremu został poddany właśnie i jako że ogromna ilość ludzi skarży się, jako że rzekomo gra ta wyglądała wcześniej o wiele lepiej i jej strona, powiedzmy, szata graficzna została w znacznym stopniu zubożona, można powiedzieć wręcz pozbawiona tego blisku i blichtru i blasku, który był tak bardzo charakterystyczny dla niej i który to taką wielką, ośmielę się użyć słowa, rzeszę fanów przyciągnął do tego tytułu. Chciałbym tutaj wyjść z moim skromnym postulatem. Otóż nie dla talmudyzmu graficznego. Proszę Państwa, bądźmy świadomi tego, iż znajdujemy się w rzeczywistości, gdzie wszystko, co widzimy na nasze oczy, nie do końca jest prawdą, nie do końca koresponduje, w jakiś sposób łączy się z tą rzeczywistością, którą mamy szansę, prawda, tutaj na nasze oczy rzeczywiście obserwować. I muszą być tego Państwo świadomi, Że to nigdy nie jest do końca tak, że to, co widzimy na nasze oczy, jest takie, jak nam się właśnie wydaje, albowiem często bywa diametralnie inne. Tak więc powtarzam jeszcze raz, moi drodzy Państwo, stanowczy sprzeciw i mówię nie dla talmudyzmu graficznego. Nie bądźmy betonem, swoistym betonem serca zamkniętym na jakiekolwiek zmiany. Zrozummy też proces powstawania gier, jak to się dzieje, dlaczego tak jest, że gra wcześniej prezentuje graficznie wyższy poziom, potem ten poziom graficzny w swoisty sposób pogorsza się. Proponuję najpierw zgłębić jakąś wiedzę, a następnie może dopiero zacząć wypowiadać się na jakiś temat, bo niestety na pewno są Państwo świadomi, tak samo jak ja, że w tym naszym tutaj światku, czy też półświatku YouTube'owym, niestety ta rzetelność informacji wypowiadana przez niektórych, no, nie wiem, czy mogę tutaj w zasadzie użyć słowa twórców, może w zasadzie pracowników na usługach pewnych, tutaj nie będę z nazw wymieniał, służb, nie zawsze są to informacje prawdziwe i rzetelne. I przy tej okazji ja chciałem Państwu serdecznie polecić książkę Andrzeja Sapkowskiego pod tytułem Sezon burz, czyli jest to powieść, jest to książka, która opisuje przygody właśnie tutaj występującego na ekranie Geralta z Rivii przed tymi wydarzeniami, które miały miejsce podczas sagi. Jeżeli chcą być Państwo w jakiś sposób, powiedzmy, mieć jakąkolwiek szansę, aby obiektywnie i mądrze wypowiedzieć się na temat tego, co tutaj widzimy, nie chciałbym tu robić jakiejś takiej swoistej kryptoreklamy, ale zachęcam serdecznie z tą pozycją się zapoznać i poszerzać swoje horyzonty. Właśnie chciałem zauważyć, że jedyna w zasadzie rzecz, jedyna rzecz, którą ja czy Państwo, my tylko pionki, pionki w tej ogromnej machinie jesteśmy w stanie zrobić, to właśnie poszerzanie swojej wiedzy, poszerzanie swojej wiedzy, obserwacja otoczenia, nie danie się, nie dopuszczanie do sytuacji, nie dopuszczanie do zmanipulowania się. I to jest, wydaje mi się, jedyna w zasadzie skuteczna metoda, aby oprzeć się tym siłom, tym, nie boję się tego powiedzieć, mrocznym, ciemnym siłom, które to właśnie od dłuższego czasu prowadzą nieuchronnie do niczego innego, jak właśnie rozpadu i destrukcji cywilizacji zachodniej, świata łacińskiego, z którego to przecież wyrosły najpotężniejsze państwa Europy Zachodniej i Środkowej, w tym również miejsce, gdzie w tym momencie właśnie się znajdujemy. Niestety na czasy obecne przeżartego, skorumpowanego i swoiście brudnego od środka, toczonego przez ten postępowy, obrzydliwy rak, który doprowadza do niczego innego, jak właśnie totalnej destrukcji. I cóż, mógłbym tutaj się oczywiście wypowiadać przez jeszcze długie godziny. Ja myślę, że już to wszystko, co ja tutaj pokazuję, mieliście Państwo okazję widzieć na ekranach swoich monitorów u niejednego twórcy. Jednak pamiętajcie, zważajcie na to, co oglądacie, uważajcie na to, kogo oglądacie, filtrujcie, filtrujcie informacje, nie dajcie się manipulować, albowiem, jak już mówiłem, nie wszystko to, co widzimy, jest dokładnie takie, jakie byśmy chcieli, żeby się zdawało. Szczególnie w świecie takim jak ten, w świecie niebezpiecznym nie tylko z przyczyny tego, iż czają się tutaj wszelakiej maści i paści bestie, począwszy od utopców, gryfów, cyklopów. Jest to gama bardzo szeroka, nie będę tego wszystkiego wymieniał. Wracając tutaj, jeżeli chcą być Państwo kompetentni, zaznajomić się, polecam tutaj dzieło pana Andrzeja Sapkowskiego, czyli Sezon burz. To nie jest jedyny problem, to nie jest jedyny problem, który tutaj trapi nas i nie jedyne zagrożenie, które oczekuje na nas w tym niebezpiecznym świecie, albowiem podłość ludzka, podłość ludzka i zakłamanie, swoisty rozkład duszy i zatracenie tych łacińskich wartości w umysłach i sercach ludzi zdaje się tutaj być widoczny dosłownie na każdym kroku. Jedynie te takie widoki niby to kolorowe, bajeczne, tutaj piękne kwiaty, prawda, kwieciste pola, zielone drzewa, błękitne niebo, czmychające przed nami zwierzęta. Jest to tylko pewnego rodzaju obraz. Jest to wyobrażenie tego świata, w którym tak naprawdę się znajdujemy i wystarczy tylko kilka godzin zanurzyć się w ten przedstawiony tutaj świat, aby naprawdę odkryć, jak mroczny, skorumpowany i w jak zaawansowanym rozkładzie się on znajduje. Ja do tego Państwa serdecznie zachęcam. Serdecznie zachęcam do zgłębienia tego, na czym ten świat stoi, na czym opiera się ten kolos na glinianych nogach, ta chwiejąca się już i miejmy nadzieję, niedługo już leżąca u naszych stóp fasada, fasada prawdziwego życia i dumy, z jakiej powinna taka właśnie kraina słynąć upadnie. I do zgłębiania tego tematu Państwa zachęcam. Ja zajmuję się tym już od wczoraj. Już spędziłem kilka godzin właśnie nad drążeniem, nad, mogę nawet powiedzieć, wścibskim drążeniem, zgłębianiem tego tematu, aby właśnie rozwijać się, poszerzać swoją wiedzę i, co najważniejsze, nie dać się manipulować. A w tym momencie ja bym chciał się z Państwem, tutaj jak widać już czają się kolejne bestie pragnące odebrać mi życie. Ucieknę od nich na moment, aby nie dopadły mnie. O, może tutaj. Niech będzie ładny, ładny widok na rzekę. Oczywiście zakaz połowu ryb, wszystkie te regulacje narzucane z góry przez tą siłę, która dzierży to wszystko w garści. Dobrze wiemy, o kim mowa. Myślę, że kompletnie zbędne, jeszcze szczególnie w takim medium, jakim jest YouTube, wymieniać wszystko z nazwy, albowiem dobrze wiemy, że jesteśmy tego świadomi, bądźmy dorosłymi ludźmi. Także ja Państwu na ten moment nie żegnam się jeszcze z Państwem, mówię tylko do widzenia, albowiem powrócimy jeszcze do tego świata i postanowimy zmierzyć się z tym plugastwem, jakie tutaj na nas z każdej strony czeka i tylko czai się, czai się, oczekuje dogodnego momentu na atak. A to by było tyle z mojej strony. Dziękuję serdecznie za uwagę i pozostańcie z Bogiem.